Hej, cześć, witajcie, ja jestem ProGaming i dzisiaj nagrywamy z Minecrafta. Tak, dawno nie wiem, że nie było Minecrafta i ogólnie filmów, ale już wracają. Tak, gram nowym skinem. Nowym skinem, podesłanym przez widza. Tak, dziękujemy. I w tym odcinku będę, będę pokazywał cztery sposoby, jak zabezpieczyć swój domek, tak? Więc przechodzimy już dalej, tylko tutaj zmienię sobie widok. Widok z przodu, nie z, nie z tyłu. Z pierwszej osoby, tak. No i pierwszym sposobem będzie jakby taki sposób, żeby tutaj, żeby no po prostu zabezpieczyć to. Tu nie będzie, tu się nie da przejść. Widzicie? O, no ale powiedzcie, że tutaj górą można przejść. Tutaj się zmieni. Tutaj miałem aktualizację, tak? Do nowego Minecrafta. I tutaj wystarczy tak sobie zabudować. I już się nie przejdzie nigdzie. Tylko jak się zrobi to na shifcie, tutaj trzeba to zrobić na shifcie i się uda przejść. Pokażę wam teraz, jak to jest zbudowane. Tutaj tak rozkopę. I po prostu tak. Tutaj półpłytki zasilają ten redstone, który zasila tu pistony, które się wychylają tu. Tak. Powiedzmy, jesteśmy na pustyni. Tak? Jesteśmy na pustyni i mamy taką górkę. I budujemy domek ze złota. Tak? I robimy wielką, głęboką dziurę. I tutaj stawiamy półpłytki, tak? Nie ma opcji, żeby ktoś wszedł tutaj, ponieważ tu jest tak zwany T N T Run. Tutaj jest T N T, które będzie na z którym, które spadnie tam na dół do kogoś i po prostu go wysadzi. Tak, a wy ma, będziecie mogli mieć zabezpieczony domek. Tak, teraz przechodzimy do kolejnego sposobu. Jeszcze tutaj tylko sprawdzę właśnie, czy jest zrobione. Tutaj potrzebujemy tak. Jeszcze nie pokazałem wam, jak tam to jest zrobione, ale to pewnie wszyscy wiedzą. T N T po prostu podłożone pod piach. I no, położone T N T, na to piach i na to półpłytki, jakie tam się chce. Tak, tutaj jeszcze uzupełnię yy, to tutaj drewno trzeba. Tutaj to muszę zniszczyć. Bo tutaj testowałem, czy te przed odcinkiem, czy te pułapki działają. Robimy tak. Tu wyrzucamy blok drewna. I tu się te pistony uruchamiają. Zamykamy drzwi. I bierzemy kowadło. Kowadło, kowadło, jest kowadło. I stawiamy je na tych pistonach.
Stawiamy, stawiamy. Pyk. I teraz jeszcze to schowamy. I teraz jak ktoś będzie chciał przejść, jeżeli podniesie to, to na niego spadną te kowadła, tak? Jeżeli się chce, powiedzmy, to można zrobić po prostu wyżej to. Jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa, tak? To można po prostu to zrobić na, powiedzmy, dwa. Tak, można to zrobić na dwa sposoby, czyli można zrobić tak. Tu można to zrobić, wyłożyć pierwszą warstwę, no i drugą jeszcze. No i wtedy spadną dwa, dwa bloki wysokości. Pyk, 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 pyk. Tak. No i teraz jak się tutaj podniesie to, no to spadają na nas te dwa bloki wysokości, no i już giniemy wtedy. No i to jest pierwsze zabezpieczenie domku. No tutaj to jest potrzebne, zaraz wam pokażę, jak to jest zbudowane. Tego pistona nie powinno być. Tak, tutaj pod tą płytką naciskową jest podprowadzony taki sygnał redstone. Tutaj może zejdę trochę niżej. Tak, tam jest poprowadzony do końca sygnał redstone, na, aż na drugą stronę domku. Tutaj jest postawiony wyciągnięte i postawiony repeater. I pociągnięte to znowu do góry, na ścianę. I tutaj jest po, do tych, no po tych po prostu ty, y, pistonach. No i tutaj robimy to samo. Ja tutaj zrobiłem trochę w innym wariancie tego repeatera. No i tutaj wystarczy wyłożyć już kowadłami, no i już jest bezpiecznie. Tutaj, jeżeli mamy powiedzmy domek przy skałach, tak? Na jakiejś górce skalnej. No, to wystarczy zrobić tak. Tutaj trzeba mieć specjalny przyczep na wodę, to w nocy powiedzmy działa. Tutaj włączę noc. Time set night, tak? No i tutaj powiedzmy wystarczy tutaj to przysłonić, żeby tam lawa była ciemna. I robimy tak. Ktoś, kto będzie chciał wam się włamać do domku, będzie musiał wybrać między jedną a drugą stroną, tak? I wystarczy zrobić to tak. Tutaj bierzemy wodę najpierw, wlewamy i tu kładziemy tabliczki, żeby ta woda się nam tutaj nie przelała, a tu kładziemy lawę dalej. No i ktoś wpada do tej lawy, no i ginie. Tu natomiast bierzemy tak, żeby się spadło przez, przez tą wodę. Tak samo robimy jak wcześniej, czyli <clears throat> za pomocą tych y, tabliczek i robimy po prostu tutaj wejście sobie do domku, nie, tak, pod półpłytkami, pod tymi płytkami, y, tabliczkami, no.
I no, to będzie w zasadzie tyle tego filmu. Jeszcze może wam pokażę ciekawą komendę, jak zabić wszystkie zwierzę, stworzenia, stworzenia, no, no po prostu stworzenia. Powiedzmy, respimy sobie świ- dużo świń. Tak, spawnujemy sobie dużo świń. To może wam się przydać, powiedzmy, do robienia farmy. Tak, i po prostu wpisujemy tak. Ukośnik G A y, nie, po prostu K I L L, kill. Wpisujemy małpę i małpa E. Tak? I zobaczcie, wszystko nam poginęło. Widzicie? Poza mną, bo jestem na creative, ale normalnie też bym zginął, tak? I zobaczcie, teraz wszystko nam poginęło. Już się tutaj zwierzęta zdążyły podrespić. No, równie dobrze też możecie zbudować po prostu prosty domek. Typu tak. Yy, tak. Wybudować prosty, powiedzmy, domek, domek jakiś i powiedzmy przed wejściem dać, tu powiedzmy zrobimy niby wejście, ścianę z wejściem. No i powiedzmy przed wejściem dać, no nie wiem co powiedzmy, hmm. Yy, po, zrobimy tak, że powiedzmy weźmiemy tutaj, nagrywa się? Nagrywa. Yy, zrobimy sobie, weźmiemy powiedzmy płomyka i robimy tutaj, powiedzmy, robimy taki tyk, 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 tyk. Tu ustawiamy tak, tak. No i tutaj muszę sobie jeszcze włączyć, żeby można było respić. Yy, normalne. Pyk, pyk. Wracaj tam. No, i powiedzmy tutaj robimy dwie takie, powiedzmy, wieżyczki strażnicze. Spawnujemy, tutaj zblokujemy. No i powiedzmy, no to tutaj jak już bym miał game moda z zero. Tak, no to tutaj się już nie przejdzie, nie? One po prostu będą tutaj w nas strzelały. Szybko.
Okej. No i takie można też zrobić zabezpieczenie bazy, lecz bardziej ja preferuję takie tego typu. <clears throat> No i to myślę, że tyle w tym filmie będzie. Myślę, że to wam się może przydać do jakiegoś tam zabezpieczenia i w ogóle domków. Mam nadzieję, że wszystkie wam pokazałem. Tu robimy no normalnie T N T. Tak. Tu robimy taki system redstone'owy. Tu tworzymy, tutaj kładziemy półpłytkę, pod półpłytką redstone, repeatera, repeatera. Przepraszam was za dźwięki. No. Tutaj robimy repeatera, redstone. Tutaj piston, na pistonach kładziemy też redstone. No i po prostu jak i rzucamy tu powiedzmy jakiś blok. Tak. No i na tym, no, no, i na tych pistonach kładziemy później y, anwile. Możemy też zrobić takie coś, czyli takie wieżyczki strażnicze do swojej bazy. I, i jeżeli mieszkamy wie, przy jak- jakiejś jaskini czy coś, możemy zrobić też tak, taką pułapkę, co jest bardzo proste w wykonaniu. No i dobra. To by było w tyle w tym filmie. Pamiętajcie o, pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, yy, bo lecimy do czterdziestu subskrypcji. Za wszystkie subskrypcje, su, za wszystkie subskrypcje dzięki wielkie. No, pamiętajcie o lajkach, jeżeli wam się spodoba. No i co? No i... No i, no i, no i... No i widzimy się... No i widzimy się w kolejnym filmie. No, do zobaczenia, cześć.